Zespół śpiewaczy w Pałcku istnieje już ponad czterdzieści lat, ale pan Wiesław Furmankiewicz i ja prowadzimy ten zespół dopiero od dziesięciu lat i właśnie obchodziliśmy dziesięciolecie naszego uczestnictwa w tym zespole i cieszymy się niezwykle tym, że przez te dziesięć lat doprowadziliśmy zespół do takiego poziomu, że drugie miejsce ma w województwie. Zdobywamy międzynarodowe nagrody, a każdego roku w Krośnie odbywają się tak zwane festiwale kultury współczesnej wsi. Są to festiwale międzynarodowe, w których biorą udział też zespoły z zagranicy. Największą radością dla nas było w tym roku to, że było dziesięciolecie organizowanych tych międzynarodowych festiwali i samo uczestnictwo już w takim jubileuszowym festiwalu jest nagrodą, bo zaproszone zostały zespoły, które przez te dziesięć lat zdobywały czołowe miejsca. Więc samo zaproszenie już na taki festiwal jest nagrodą, a tutaj nie liczyliśmy na żadne dodatkowe nagrody. Okazało się, że dostaliśmy do, dodatkowe nagrody.
Nie trać humoru i wyjdź już z domu, bo wśród przyjaciół najlepiej jest te proste słowa zanuć od nowa. Powtarzaj z nami, wesoło jest.
Nagrodą zawsze jest sowa. Sowa, symbol mądrości ludowej, tak to jest nazywane, dlatego sowa. A dla mnie osobiście największym wyróżnieniem jest fakt, że otrzymaliśmy nagrodę za pokoleniowość i wyjątkową kulturę muzyczną. To jest bezcenne dla mnie, bo występując tu i tam, czy biorąc udział w różnych festiwalach, nigdy nie liczymy, nie stawiamy głównie na nagrody. Chcemy wykonać to, co potrafimy jak najlepiej, a jeżeli przy tej okazji jeszcze jest jakaś nagroda, to wspaniale, to bardzo się cieszymy, bo to dodaje takiego kopa artystycznego dzieciakom, tym ludziom, którzy przychodzą na próby, fascynatom śpiewania, bo przecież to są amatorzy, to są ludzie, którzy nie mają płacone za to, że śpiewają w zespole. Ich największą nagrodą jest aplauz publiczności i to jest największa uciecha.
Gdy usłyszę walca dźwięk, wnet do tańca proszę cię.
Wirujemy pośród par, a wraz z nami cały świat. Przytuleni w tańcu tym, wyczuwamy wspólny rytm. Raz do przodu, a raz w tył, tańczmy aż do utraty sił.
A muszę powiedzieć, że dla mnie ogromną radością jest fakt, że do zespołu przychodzą dzieci. Przychodzą dzieci niezwykle utalentowane. Mamy dzieci, które śpiewają solowe partie i mają tak piękne głosy, że chłopiec Dominik Fijałkowski, dwunastoletni, śpiewa pieśni o matce, które wzruszają słuchaczy do tego stopnia, że, że mamusie będące na sali łezki wycierają z oczu.
Tobie, mamo, za skrywany smutek i żal. Tobie, mamo, za twój uśmiech poprzez łzy. Tobie, mamo, tak jak dawniej z dziecinnych rąk, bukiet kwiatów z polnych łąk.
A też i dziewczynki dwie, jego siostra plus Monika Stańczak, druga solistka, śpiewają przepięknie. I to jest największa radocha, bo dla tych dzieci na takiej małej wsi, bo przecież Pałck jest maleńką wioską, zaledwie trzystu mieszkańców.
U nas w Pałcku wesoło, wszyscy bawią się w koło. Starsi, młodzi i dzieci, czas nam szybko tu leci.
Cieszymy się, że te dzieci, które od nas odchodzą, bo dorastają, idą dalej do średnich i wyższych szkół, ale wynoszą z naszych działań nie tylko umiejętność śpiewania, ale także uczymy ich miłości do ojczyzny, do tradycji, do kochania swojej własnej wioski. I zdarza się, że występując poza Świebodzinem, spotkamy naszych absolwentów z naszego zespołu. <laughs> I przychodzą, cieszą się i przychodzą na nasze koncerty.
Poprzez kraj przeszedł okrzyk grobowy, kiedy kat podniósł znów krwawą dłoń. Pozostały sieroty i wdowy, ojców, mężów Nastąpił zgon.
A skąd w ogóle ten pomysł utworzenia takiego zespołu? Skąd to się wzięło? Bo tak jak wiemy, to jest wielopokoleniowy zespół, czyli są babcie, są mamy, są dzieci. I w jaki sposób zachęcacie też te małe dzieci dorastające do tego, żeby śpiewały, żeby, żeby zajęły się właśnie taką działalnością. Być może dla wielu obcą, bo wielu z nich woli internet, woli pójść z kolegami gdzieś tam coś porobić innego, a wy jakoś macie jakąś taką magiczną moc sprawczą, że, że potraficie ich przyciągnąć do siebie jak magnes.
Więc muszę panu, panie redaktorze, powiedzieć to, że największą radością jest właśnie fakt, że my nie musimy żadnych sztuczek stosować, żeby zachęcić do przyjścia do zespołu. Do zespołu przychodzą ludzie wrażliwi, a to jest mała wioska. W takiej małej wsi nie ma wielu rozrywek. Jest świetlica, jest internet, tak jak pan powiedział. Jest to niebogata wioska. A fakt, że współpracujemy z Radiem Zachód i tu kłaniam się panu redaktorowi Donatowi Linkowskiemu, który zachwycił się naszym zespołem i współpracuje z nami, nagrywa nam płyty. I fakt, że dzieci słyszą siebie w radio przynajmniej raz w tygodniu, bo teraz akurat leci lista przebojów na swojską nutę, tak zwana. To jest piękne, to zachęca do działania w zespole.
Idzie niebo ciemną nocą, na fartuszku pełno gwiazd. Gwiazdy błyszczą i migocą, aż wyjrzały ptaszki z gniazd. A jak wyjrzały, zobaczyły, to nie chciały dalej spać.
Chcę powiedzieć, że wielopokoleniowy zespół, bo babcia przyprowadza, babcia najpierw opiekuje się wnukiem czy wnuczką.
Kaprysiły.
Przychodzi na próbę i przyprowadza tego wnuka czy wnuczkę. I tak się zaczyna kontakt dziecka z zespołem. I ten dzieciak potem łapie chęć śpiewania. Miałam taką sytuację, że przychodziła trzyletnia dziewczynka, która jeszcze nie, nie miała skończone trzylatnie, trzylatka, nie umiała jeszcze dobrze chodzić. Stawała obok mnie i dyrygowała, naśladowała mnie. I teraz ta dziewczynka jest solistką w zespole.
Także właśnie tak się zaczyna werbunek do zespołu. Oczywiście przychodzą ludzie wrażliwi, tacy, którzy mają słuch, potrafią śpiewać, bo ktoś, kto nie potrafi, to czasem przychodzi, siada i tylko słucha, jako słuchacz. W czasie prób przychodzą ludzie miejscowi, siadają i słuchają. Po prostu słuchają naszego śpiewu. A co przyciąga? Repertuar. My staramy się urozmaicać repertuar, staramy się takie piosenki śpiewać, że nie są nudne. Na przykład i ludowe, i biesiadne, i patriotyczne. I bardzo często piszemy sami teksty. Ja na przykład, no muszę się tutaj pochwalić nieskromnie, dostałam też międzynarodową nagrodę za teksty piosenek, które się bardzo podobały i to już dwie nagrody, bo jedna w ubiegłym roku i obecnie wyróżnienie za piosenkę tegoroczną, którą śpiewał właśnie Dominik Fiałkowski. Napisałam tekst do tej piosenki. Także to są powody, dla których dzieci przychodzą i chcą występować. No potem się też mogą popisać swoimi talentami i swoimi umiejętnościami w szkole, na różnych akademiach, czy gdzieś poza szkołą, czy nawet w kościele. Dzieci śpiewają też i popisują się. No jest to wielka frajda dla takiej małej wsi jak Pałck, jak przyjeżdża telewizja, przyjeżdża radio, nagrywa piosenki, słyszą się w radio, w telewizji, o czym już mówiłam.